Witajcie, dzisiaj przygotuję pyszne śniadanie z płatkami orkiszowymi, bardzo pożywne, z niesamowitymi, smakowitymi dodatkami. Zaczynam od nasypania do rondelka odpowiedniej ilości płatków. Dla każdego odpowiednia będzie inna, tyle ile po prostu jesteście w stanie z rana zjeść. Ja jem niewiele, więc jest to mała porcja. Zalewamy to wodą, nieco ponad płatki. Wstawiamy na ogień, dodajemy szczyptę soli oraz szczyptę cukru i pozostawiamy na małym ogniu co jakiś czas mieszając. To naprawdę potrwa chwileczkę, zanim one będą gotowe, więc najlepiej będzie, jeżeli będziemy stali nad tym i robili dodatkowych kilka rzeczy, które za chwilę Wam zademonstruję, a je po prostu doglądali. One będą gotowe, już za chwilę zobaczycie. Właśnie tak to powinno wyglądać. Będą dosyć gęste, większość wody już odparuje i będą bardzo miękkie. W tym momencie mogę już zająć się drugą rzeczą, czyli na rozgrzaną, suchą patelnię wrzucam ulubione orzeszki. Akurat pod ręką miałam laskowe, więc je szybko rozłupałam, posiekałam troszeczkę i teraz je będę prażyć. Wy wrzućcie to, co macie po prostu pod ręką. Takie orzeszki, jakie macie pod ręką. Do mojej ulubionej salaterki przekładam gorące płatki. Na nie nałożę teraz coś, y, troszeczkę witamin, czyli a ja akurat wzięłam sobie żółte kiwi, ze względu na to, że jest dużo delikatniejsze od zwykłego. Może to być również banan, też będzie świetnie pasował. Na to moje uprażone orzeszki i to wszystko polewam miodem. Ja akurat mam miód eukaliptusowy, który sobie przywiozłam z Maroka, więc go wykorzystuję, chcę sprawdzić jego smak, ale już sprawdziłam i jest naprawdę wyjątkowy, fajny, bardzo mi się podoba. No i już tak naprawdę mamy gotowe. Po więcej przepisów zapraszamy na w w w kropka jedzonko blogspot kropka com. Życzymy smacznego, a poza tym zapraszamy również do polubienia nas na Facebooku oraz o subskrypcję naszego kanału YouTube.